Zapraszam do domu, w którym mieszkała święta siostra Faustyna. Jeszcze zanim była siostrą Faustyną, czyli jako Helena Kowalska. Dom należał wtedy do rodziny Lipszyców. Rodzina zamożna, pani Lipszycowa, Aldona Lipszycowa, Polka, Samuel Lipszyc z pochodzenia Żyd. Tutaj mieszkali, mieli wtedy piątkę dzieci i tymi właśnie dzieciakami zajmowała się Helena Kowalska. Tutaj mam jej taki portret, który został namalowany na podstawie zdjęcia, które zachowało się, jej właściwie chyba jedynego zdjęcia z czasów, kiedy jeszcze nie była siostrą Faustyną, z Łodzi, z dwiema siostrami właśnie ma takie zdjęcie i na podstawie tego zdjęcia mamy taki portret Helenki, bo ją tutaj nazywamy bardziej Helenką niż siostrą Faustyną, ponieważ kiedy tu mieszkała, po prostu była Helenką. Tak była nazywana przez dzieci Lipszyców, tak była nazywana przez panią Aldonę Lipszycową. Zapraszam do środka domu. Ten dom, jeśli chodzi o elementy stałe, które tutaj są, był taki jak te 100 lat temu, kiedy tutaj Helena przebywała. A właśnie to też należy podkreślić, że to jest dokładnie 100 lat temu. Przyjechała w lipcu 1924 roku i 1 sierpnia 1925 roku stąd wyjechała, wstępując do zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia. Więc dom wyglądał, jeśli chodzi o elementy stałe, dokładnie tak jak teraz. Ściany, te piękne piece, które tutaj są, wszystkie drzwi, obudowy okien, które tutaj mamy, werandy, balkony, okiennice, to wszystko było takie jak w tamtym czasie. Wejścia właśnie na werandy, widać, że te drzwi są takie z tamtych czasów. Natomiast jeśli chodzi o urządzenie tego domu, czyli meble, które tutaj mamy, to nie są meble z tego domu, ponieważ dom zmieniał swoich właścicieli i w związku z tym nie zachowały się meble. Są tylko trzy takie elementy, które wiemy na pewno, że były w tym domu, a wszystkie inne są z tamtych czasów, no ale nie są z tego domu. Zapraszam do kolejnego pomieszczenia. Tutaj mamy zdjęcia rodziny Lipszyców. Samuel i Aldona Lipszycowie, czyli pracodawcy naszej Helenki, mieszkali tutaj przez kilka lat. Swój dom budowali w innej części tego terenu i my dzisiaj też mamy za sąsiadów ich potomków. Natomiast ten dom należał do ojca Samuela Lipszyca, czyli do rodziny takich całych Lipszyców, a oni mieszkali tu przez kilka lat i wtedy właśnie była Helena w tym miejscu, kiedy tutaj mieszkali.
Pod spodem mamy panią Aldonę Lipszycową z jej pierwszymi dziećmi, z bliźniakami. To była Maria i Tadeusz. Tutaj mamy panią Aldonę z wnukami, a tutaj mamy panią Aldonę z prawnukami. Była niezwykle taką osobą, która miała taki zmysł rodzinny bycia żoną, mamą. Zresztą ona uważała, że Helena też byłaby świetną żoną i mamą. I tak jak siostra Faustyna potem pisze w dzienniczku, ta pobożna pani zaczęła jej tutaj układać życie, po prostu prawdopodobnie szukać męża, ponieważ uważała, że Helena świetnie się do tego nadaje, a z relacji dzieci Lipszyców o Helenie wynikało, że była osobą niezwykle radosną, która potrafiła się z nimi bawić, wymyślać im różne właśnie zabawy, bajki. Była też osobą niezwykle pracowitą, która no na pewno świetnie sprawdzała się tutaj jako opiekunka tych dzieci, ale też w ogóle jako osoba, która gotuje, sprząta, pracuje, była bardzo taka pracowita. Po drugiej stronie mamy też zdjęcia rodziny Lipszyców, wszystkie dzieci Lipszyców. Helena zajmowała się pierwszą piątką. Ta piąta córka była wtedy malutka, była niemowlakiem, a pozostałe dzieci urodziły się później. Dwie ostatnie dziewczyny urodziły się później. Teraz zapraszam do miejsca takiego szczególnego, jakim jest kuchnia. To jest zawsze miejsce szczególne w każdym domu. I to jest kuchnia, na której gotowała Helenka. Zachowała się ta kuchnia i właśnie takie miejsce też na piec chlebowy. Także to jest takie miejsce też szczególnego przebywania Heleny. Prawdopodobnie, nie mamy takiej pewności, ale prawdopodobnie też tutaj spała. No bo jako służąca gdzieś musiała spać. No w tamtych czasach to tak wyglądało, że służba jakiegoś swojego pokoju raczej nie miała. Więc być może, że tutaj spała, dlatego też, że pierwsza wstawała, pierwsza rozpalała w kuchni, gotowała wodę. Trzeba było przynieść tą wodę z pobliskiej studni, która jest przy naszym domu, akurat od strony kuchni. Tutaj się dzieci kąpały, tutaj wszystko trzeba było gotować, tutaj wszystko zmywać, więc to było takie miejsce szczególnego przebywania Heleny i myślę, że też tutaj najwięcej się modliła. Tutaj to jest miejsce jej modlitwy, jej też takiego prawdopodobnie, tak myślę, takiego też myślenia o tym, co będzie przed nią, co jeszcze ją czeka w życiu, no bo ona była też po pierwszych objawieniach Pana Jezusa. Ona już Pana Jezusa widziała, kiedy tutaj była, więc jej życie było jednak trochę inne niż życie tych ludzi, którzy byli obok niej. Ona już Boga widziała w swoim życiu, więc jej modlitwa, jej takie życie duchowe no, było bardzo bogate i tutaj ono się też działo.
Dzieci Lipszyców, które pamiętają Helenę, mówią w swoich świadectwach, że śpiewała dużo pieśni eucharystycznych. W ogóle śpiewała dużo pieśni, tak z założenia. Pani Aldona, choć nie była osobą praktykującą, to nie zabraniała Helenie jej chodzić do kościoła, czy tutaj jakoś śpiewać właśnie pieśni religijne. Także z tych świadectw wynika, że Helenie tutaj było dobrze, w tym miejscu, przez ten rok, kiedy pracowała tu, no i zarabiała na tę swoją wyprawkę do zgromadzenia zakonnego. I tutaj mamy jadalnię i właśnie jedna z takich rzeczy, która była 100 lat w tym domu, 100 lat temu w tym domu, to jest ta lampa. Wisząca lampa naftowa, taka duża, piękna, już właśnie ponad stuletnia tutaj wisiała. I w jadalni mamy też troszkę zdjęć rodziny Lipszyców. W tamtym czasie te zdjęcia były zrobione. Sama rodzina Lipszyców, ale też osoby, które u nich pracowały. Niestety na żadnym z tych zdjęć no nie mamy Helenki Kowalskiej. Nie zachowała się na żadnym zdjęciu. I jeszcze taka ciekawostka. Na werandzie, w jednej z werand mamy zdjęcia. I te zdjęcia to są zdjęcia wszystkich dzieci Lipszyców. Jak były małe i jak były już osobami w starszym wieku. I właśnie Maria i Tadeusz to pierwsze dzieci Lipszyców, mieli wtedy około 6 lat, kiedy była tu Helena. I pani Maria, obdarzona niezwykłą pamięcią, jakąś taką łaską Boga, że pamiętała ten czas i długie lata życia, 105 lat żyła pani Maria, zmarła w tamtym roku w styczniu, dużo opowiadała o Helenie, dużo pamiętała. Mejer, pan Mejer Lipszyc, który kupił ten dom. Kupił go w 1912 albo 13 roku i wstążki z jego fabryki, ponieważ był współwłaścicielem firmy Wstążek, zachowały się skraweczki wstążek z przedwojennej fabryki. I tutaj mamy też nasz dom w 1912 roku. Proszę zobaczyć, jest on niemal identyczny. Jak widać, zachował się właśnie tak. Rodzina Lipszyców, też pani Lipszycowa ze swoją przyjaciółką Katarzyną Steinberg przyjaźniły się przez wiele lat i właśnie siostra Katarzyna oznajmiła pani Lipszycowej, że Helenka zostanie uniesiona na ołtarze, bo nie wiedziała Lipszycowa, że jakaś polska zakonnica, powiedziała jej siostra Katarzyna, ma szansę zostać świętą. I jak powiedziała imię i nazwisko Helena Kowalska, to właśnie pani Lipszycowa wtedy powiedziała, przecież to nasza Helenka.